Koledzy mówią, że jestem najstarszym człowiekiem świata. Tak poważny. Może jestem za stary w porównaniu do swojego wieku, za stary duszą, ale mm, mi się wydaje, że wielu ludzi nie zastanawia się nad, wielu, nad wieloma rzeczami. W ogóle o niektórych rzeczach nie myśli. No, o tym, czym jest miłość. Trochę mniej myślą o religii. Może nie mają potrzeby. To wszystko też jest ważne w życiu. W życiu najważniejsze jest spełniać swoje marzenia, swoje cele i no, trzeba coś pozostawić po sobie. No, a żeby coś pozostawić, trzeba coś umieć. Uprzejmie informuję, że państwa syn Remigiusz był legitymowany w dniu trzydziestego pierwszego dziesiątego dwa tysiące szóstego o godzinie siedemnastej trzydzieści na Placu Wolności w Bydgoszczy z powodu jazdy na deskorolce w po cokole pomnika. Skatepark. Skatepark jest miejscem, gdzie spotykają się deskorolkowcy, też inni B M X-owcy, ludzie, którzy mają pasję, pasję, która w jakiś sposób ich łączy.
O, różne rzeczy oczywiście dzisiejszy świat ma do zaoferowania, jednak deskorolka jest jedną z ciekawszych może rzeczy. Łączy różne wrażenia, czy adrenalina, czy, czy spotkania z przyjaciółmi. Poza tym łatwo w deskorolce trafić do dobrego społeczeństwa, które wcale nie będzie się zajmować marnowaniem życia. Wręcz przeciwnie, deskorolkowcy często są bardzo aktywni i chcą coś tworzyć, coś zmieniać. Największą przyjemność sprawia mi deskorolka z dużej litery, czyli wszystko to, co podczas jazdy na deskorolce się dzieje wraz z otoczeniem wszystkich ludzi, którzy na tej deskorolce jeżdżą. Wtedy czuję się, że coś się zmienia, że czegoś się człowiek uczy, że ten każdy dzień nie jest zmarnowany, tylko że, że, że coś, coś rzeczywiście ma sens. Na pewno, jak każdy, również każdy inny sport ekstremalny, deskorolka pomaga w podejmowaniu trudnych decyzji, w przełamywaniu się. Zatem deskorolkowcy do wszystkiego podchodzą ze spokojem. Może nie jest to zasadą, ale deskorolkowcy mogą mieć w sobie odrobinę cech masochistycznych. Bo jednak jeżeli robią jakikolwiek trik, to wiedzą, że mogą upaść, a upadek boli. Tylko że po upadku wstają i dalej próbują. Nie załamują się, że coś ich boli, bo, bo to tylko ból. Trzeba być upartym. Trzeba, pomimo tego, że się upada, wstawać i dalej próbować. Nie załamywać się, że coś komuś nie wychodzi.
Zwijamy się, no pan zobaczy, że się zwijamy, no sprzątamy wszystko, no.
To dalej.
No.
Dwie minuty i już was nie ma.
No to
Czas start.
Na pewno gdybym nie jeździł na deskorolce, byłbym kimś zupełnie innym. Pewnie siedziałbym teraz przed komputerem i miał wszystko gdzieś. No deskorolka właśnie pomogła mi odnaleźć siebie. Miałem poważny wypadek samochodowy. W każdym razie wyszedłem z ledwością z niego. Miałem dziesięć lat i no, czołowe zderzenie z tirem. Jak teraz lekarze słyszą, co mi się wydarzyło, to nie mogą uwierzyć, że jakoś z tego wyszedłem i że jeszcze jeżdżę na deskorolce. <clears throat> No, no i widocznie mam jakąś misję do spełnienia. O czym marzę? No, przede wszystkim o tym, żeby ukończyć studia, na które się dostałem, żeby zostać architektem. I też, żeby w tym wszystkim znaleźć odrobinę czasu na deskorolkę. Ciężko powiązać jedno z drugim, ale bardzo bym się cieszył, gdyby w jakiś sposób mi się to udało. Mi zawsze mama powtarzała: Bóg, nauka, deska. Nie wiem, czy udało mi się to zawsze dotrzymywać, ale starałem się.